Elo, elo, ja jestem Karlson Petson i witam was w moim pierwszym odcinku na tym kanale. Dzisiaj będziemy grali sobie w Bedwarsy. Oczywiście niestety samemu. Będziemy w większości grali w Minecrafta. Zapraszam do łapek, subskrypcji. No, link do serwera będziecie mieli w opisie. No i zapraszam do oglądania. Zagramy sobie oczywiście solo. Jeżeli będzie trochę za głośno, to przepraszam. Możliwe, że też będziecie słyszeć dźwięki mojej myszki. Oczywiście zmienię ją, jak już wbijecie 10 łapek w górę pod tym filmikiem, to nagram za tydzień nowy filmik, a może nawet jeżeli się uda, to jutro. Ja na odcinkach oczywiście nie za bardzo będę się odzywał, więc przepraszam, bo zwykle się skupiam na grze, więc za bardzo, no jestem cicho, więc jeżeli nic nie będę mówił, to oznacza, że nie żyję, tylko no. Jak daleko ta wyspa. Kurczę, ciągle to mylę.
O, ja cię... Ajaj. Naprawdę, nie. Za chwilę mi się wbije na chatę. Nagrywam. No nie, no serio! Za chwilę mi rozwali łóżko. Naprawdę, ja się nie umiem bić. Nie gadaj, że przegram od razu w pierwszej rundzie. No 5 HP! Przepraszam, że tak krzyczę, naprawdę. Gdzie on uciekł? Gdzie on uciekł? Fajnie, widzowie, już mamy przegraną w kieszeni. Ja pitole! Nie no fajnie, widzowie, pierwsza gra i już przegrałem. Naprawdę, to same będą teraz przegrane. No trudno, druga gierka. Może teraz? Nie, zagramy sobie dalej duo. Znaczy solo, <laughs> przepraszam. Co zagramy zielonym?
Dzisiaj będzie taki króciutki filmik, więc gdzieś po tej gierce będę musiał od razu kończyć. Taki na razie wstęp, co będziemy robić na kanale. Nagrywam Minecrafta i inne gierki. Minecrafta, no oczywiście w Minecrafta nie zawsze będę grał sam. Jeszcze mam paru kolegów. Oni jeszcze nie mają kanału, ale postaram się ich namówić. Będę też grał z inną osobą, która możliwe, że wystąpi w następnym odcinku. Wtedy będziemy grać w Robloxa albo w Minecrafta, jeżeli się uda. Też wątpię, że w Minecrafta się uda. No please, dołączajcie. Wyjdźmy jeszcze raz, wejdźmy. Może teraz się uda. Jeżeli oczywiście nie widzieliście mojego skina, to teraz oczywiście wam pokażę. O, oto tak wygląda od tyłu, tak, o. No i ja oczywiście, no nie wiem, może jednak zagramy to tu. Dobra, zagramy duo jednak. Nie chce mi się czekać na solo. Po tym meczu gdzieś skończyłem, bo to jest na razie wstępny, więc od razu ruszamy na diaksy. Okej, ludzie, dzisiaj ten... Oczywiście, jeżeli... O właśnie, zapomniałem. Chciałem wam też jeszcze raz poprosić w komentarzach, że ta osoba, która pierwsza napisze w komentarzu zgłaszam się, to będę mógł dołączyć do niego na Discordzie. Więc zapraszam i... No i gramy dalej. Okej, już wziął diakset, ja się buduję od razu na emeraldy. Boże, tych czarnych bloków prawie w ogóle nie było widać.
Trochę nierówno buduję, ale już jesteśmy, a za chwilę będziemy. Teraz się dobuduję. Ojej, oj, zieloni atakują. Szybko musimy. Od razu biorą diamentowe? Naprawdę, z pocuchy. Ale że niebiescy nam się wbijają na chatę? No nie, no serio. No trudno, nie. Naprawdę, dzisiaj chyba nie jest mój dzień. No nie wiem, to krótki odcinek, ale no to na razie łapki, lajki, 10 łapek w górę, następny odcinek. Może jutro, a może za tydzień. Zależy, jak szybko wbijecie. No, ja już nie przedłużam i no, żegnam.